Siemaneczko, Dawid z tej strony i witam was. Można powiedzieć w pierwszym vlogu od dość długiego czasu. No w sumie to już trzecim vlogu na tym kanale. I że dzisiaj filmu nie będzie, to postanowiłem, że wrzucę wam vloga. A co mi tam? Chcę taką, powiedzmy, zrobić, mogę nazwać to zapchaj dziurę troszeczkę, bo chciałbym utrzymać tą regularność filmów, czyli 16 godzina codziennie jest film, niezależnie od wszystkiego. Akurat nie udało się Urgersów nagrać, dlatego że no po prostu nie miałem czasu, późno wróciłem do domu, wiadomo jak to czasami wychodzi. I kwestia jest teraz taka, że pytacie mnie o Minecrafta i inne serie. Kilka razy nawet padło stwierdzenie, że serwer dla widzów zrób. No tylko dobra, wszystko fajnie, ja tam w komentarzach wytłumaczyłem, o co chodzi, ale chciałem dotrzeć do szerszego grona ludzi, którzy to usłyszą. Serwer dla widzów, wszystko fajnie, ale kwestia jest taka, że ktoś za to musi zapłacić. Niestety ja za to nie zapłacę na tą chwilę. Jeszcze jakby YouTube był czymś zwrotnym, to jeszcze bym nad tym się zastanowił, ale no nie jest. Do YouTube'a się niestety dokłada, przynajmniej na moim etapie. No ale nie chcę mówić za bardzo o pieniądzach, bo wiem, że nikt tego tematu drażliwego zresztą za bardzo nie lubi. Więc nawet nie będziemy tego ruszać. Więc jeżeli chcecie serwer dla widzów, wszystko fajnie, tylko teraz trzeba by znaleźć osobę między wami, która podjęłaby się takiego serwera założenia, która ma, nie wiem, chociażby maszynę, która jest w stanie to pociągnąć i po prostu będzie to ogarniała. Od razu mówię, że darmowe hostingi nie wchodzą w grę, jeżeli chcemy tworzyć z modami, a tylko i wyłącznie z modami chcemy tworzyć, bo tylko i wyłącznie taki był pomysł. Czyli no, automatycznie te hostingi, które są gratis, no to nie wchodzą w grę. Bo o ile sam bym jeszcze tam grał, to jeszcze. Ale w momencie, kiedy wchodzi w grę wpuszczenie na serwer powiedzmy 20 osób, bo o takich liczbach na razie mówię, bo wątpię, że tam by było więcej ludzi. Czekajcie. Tak, jakby ktoś pytał, to ja jestem już w pracy, nie? Mamy godzinę w pół do ósmej rano. Moment. Dobra.
Więc na razie taka jest sytuacja. Workersy, jeżeli właśnie, co do workersów, jeszcze jedna kwestia dość ważna. Jeżeli macie jakieś fajne mody, bo piszecie mi dodaj to, dodaj tamto. Jeżeli macie jakieś fajne mody, wejdźcie do mnie na Discorda, linka macie tutaj w opisie, tam na dole. Pod tym filmem również zresztą prawdopodobnie jest. Nie wiem, bo ja, jak mam być szczery, to ostatnio tylko robię kopiuj wklej z innego filmu, opis i wrzucam te filmy, przynajmniej vlogi tak robię. Workersy staram się jeszcze sprawdzać, czy wszystkie tam linki są aktualne. Chyba że już naprawdę nie mam czasu, to tylko kopiuj wklej z poprzedniego materiału. Teraz YouTube fajną taką funkcjonalność udostępnił, że tylko i wyłącznie można kliknąć skopiuj z poprzedniego filmu, taki przycisk, wybieramy film, z którego chcemy skopiować ustawienia i film się automatycznie wrzuca. Trzeba mu tylko na dobrą sprawę miniaturę wrzucić i tytuł zmienić i nastawić godzinę, tak? Bo nie ukrywam, że no, kiedy filmy się publikują, ja jestem dość często jeszcze w pracy, a jak nie jestem w pracy, to prawdopodobnie bym się nie wyrobił po powrocie z pracy na wrzucenie tego filmu. Więc na razie to tak wychodzi. Chyba to tyle, co chciałem powiedzieć. Nie przypominam sobie, tam były jeszcze jakieś komentarze. Właśnie, jeszcze jedna kwestia jest taka. Chcecie Simsy? Poważnie zaraz mówię. Mam taką chęć zrobić serię z Simsów, tylko pytanie jest, jak duże grono ludzi będzie to oglądać. Wiem, że kwestia jest taka, że Workersy też małe grono osób oglądało i przez bagatela miesiąc czasu przyszło 70 nowych osób, które przyszły na to sprawę tylko dla Workersów. Aczkolwiek tak zauważyłem, że tych łapek i tak jakoś tak nie przybyło. Albo wyświetleń jakoś tak szczególnie. Chociaż czas oglądania jest naprawdę bardzo fajny, bardzo sympatyczny. Gdyż jak sprawdzałem, no to mam tam około 25-30 godzin czasu oglądania na filmie. Taki średni czas oglądania przez osobę daną to jest od, ja wiem, 14 do 17 minut. To jest średni czas na każdym filmie, tak? Od 14 do 17, tak? Czyli nie wiem, jeden film ma średnią 14 minut, drugi ma średnią 17 minut, tak dalej, tak dalej. Tak więc tym się nie sugerujcie. Też tak nie patrzę dlatego na wyświetlenia aż tak bardzo, tylko bardziej się skupiam właśnie na tym czasie oglądania na łapkach, gdyż to daje największego powera. I komentarze oczywiście. Komentarze też dają dość dużego powera dla YouTube'a. Też tak zauważyłem. A jeszcze jedną ciężarówkę sobie wyprzedzę, a co tam? Mam nadzieję w ogóle, że mnie dobrze słyszycie. Staram się mówić dość głośno. Bo nie ukrywam, że gram telefonem, a jeszcze nie mam krawatówki. Kolejnym zakupem, jakim będę chciał zakupić, będzie mikrofon krawatowy. Żeby móc takie vlogi właśnie nagrywać, jak będę jechał sobie samochodem. Akurat w tym momencie służbowym. Żebym mógł sobie nagrać taki film w międzyczasie.
Dobra. Poszło. Także to byłoby chyba na tyle z dzisiaj. Zapraszam wszystkich oczywiście do subskrypcji kanału, gdyż założyłem właśnie też, że ponad połowa czasu oglądania przez widzów to jest widzowie bez subskrypcji ostatnio, co mnie bardzo zadziwia, ale pomijam ten fakt. Także jak ktoś ma ochotę zasubskrybować, to zapraszam w tym momencie. Subskrypcja z dzwoneczkiem, pamiętajcie, wtedy jesteście zawsze na bieżąco, a im nas więcej, tym weselej. I wszystkich zapraszam oczywiście na Discorda, gdyż tam też wiele rzeczy się dzieje ostatnimi czasy, wbrew pozorom. Także, no cóż, do zobaczenia w jutrzejszym odcinku z Workers and Resources. Chyba że coś innego jeszcze wymyślę, ale na razie wątpię w to. Na razie wszystkim cześć.